Kolejna podróż w celu poznawania naszego regionu. Tym razem jesteśmy w gminie Tuchów. A razem ze mną burmistrz Tuchowa, pani Magdalena Marszałek. Dzień dobry, pani burmistrz.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Takie przemyślenie moje na początek. Tuchów kojarzy mi się głównie z sanktuarium maryjnym, ale co jakiś czas spoglądam na to, co się dzieje w gminach i to skojarzenie mi się nieco zmienia, więc zapytam głowy rodziny gminy tuchowskiej. Z czym pani się kojarzy?
Gmina Tuchów kojarzy mi się w tej chwili z przedsiębiorczymi ludźmi, z bogatą kulturą, z wieloma wydarzeniami, z prężnie działającym samorządem, z rozwojem. Oczywiście sanktuarium jak najbardziej uważamy, że to jest bardzo ważne miejsce i poważane nie tylko przez mieszkańców, jak najbardziej, ale oprócz tego każdy, kto tutaj przybędzie, na pewno znajdzie wiele ciekawostek, ciekawych, pięknych miejsc, które warto odwiedzić i wielu ciekawych mieszkańców.
Ja powiem Państwu, że pani burmistrz zdradziła trochę, o czym będziemy rozmawiać, ale nie wiem, czy pani wie, ja tu przyjeżdżam nie tylko po to, żeby rozmawiać, ale przede wszystkim po to, żeby zwiedzać. Więc rozumiem, że teraz wybieramy się na spacer po gminie.
Oczywiście, zapraszamy serdecznie.
Jesteśmy w pierwszym punkcie naszej podróży po gminie Tuchów, czyli przed jednym z budynków zmodernizowanych w ramach programu Stop Smog. Tak pokrótce, Stop Smog no, mi się kojarzy przede wszystkim z tym, że zapobiega zanieczyszczeniom w powietrzu. Jak to wyglądało w przypadku tego budynku, jak to wygląda ogólnie?
Ogólnie to jest wspaniała oferta dla mieszkańców, którzy mogą pozyskać od nas dotację ponad 50 tysięcy na termomodernizację budynku, na takie prace jak wymiana kotła, wymiana okien, docieplenie stropu, właśnie nowa elewacja, docieplenie. Świetny pomysł na to, żeby mieszkańcy włączyli się w projekt, który nie obciąża ich w ogóle pracą. Gmina za mieszkańca wykonuje audyt energetyczny, poszukuje firmy, nadzoruje całość tych prac i rozlicza. Mieszkaniec musi wyrazić zgodę, no i uzgodnić razem z nami zakres tych prac, które będą wykonane. Mamy około 60 wniosków i już część została wykonana, tak jak właśnie ten budynek, ale jeszcze cały czas spływają nowe wnioski i zainteresowanie rośnie. Mamy wrażenie, że jak pokazaliśmy ten budynek i inne mieszkańcom, że to już udało się zrobić, to mieszkańcy dużo więcej interesują się tym programem i przystępują.
To teraz zapytajmy właścicielkę budynku, czy jest zadowolona z tego projektu.
Bardzo dziękuję za to, że się to wszystko udało sprawnie przed zimą.
Jest zrobione dobrze i jestem bardzo zadowolona z tego, że możemy dbać o świeże powietrze, no i ciepło w domu i elegancko.
Był Stop Smog, teraz czas na SIM. SIM Małopolska, 120 lokali mieszkalnych w miejscowości Siedliska jest planowane. Na razie tu nie ma nic, ale będzie coś. Jak to ma wyglądać, kiedy ta inwestycja zostanie zrealizowana?
No, w niedługim czasie już zaczynamy budowę 3 bloków, 120 łącznie, czyli każde z nich będzie miało po 40 mieszkań różnej wielkości. Zaczynamy już w tym roku. Gdzieś w połowie roku powinniśmy wbić pierwszą łopatę. W 2024 pod koniec roku powinny być te mieszkania gotowe.
Jest duże zainteresowanie mieszkańców gminy?
Jest zainteresowanie, jeszcze mamy wolne miejsca, także na pewno czekamy na te wnioski, ale do tej pory mamy zainteresowanie od mieszkańców naszej gminy, od mieszkańców sąsiednich gmin. Mamy też kilka wniosków z Ukrainy, po prostu ludzie, którzy tutaj do nas przyjechali, uciekli przed wojną, też składają te wnioski, więc tak, no to różnorodna. Widać, że to jest po prostu, no mamy nadzieję, że też pozyskamy nowych mieszkańców.
Podsumowując, tak jak mówiliśmy przed tym nagraniem, to na razie jest ściernisko, ale...
Będą tanie mieszkania na wynajem.
No i tego się trzymajmy. Teraz przenosimy się do części przedsiębiorczej i porozmawiamy o tym z panem Wiktorem Chrzanowskim. Panie Wiktorze, jak aktualnie rozwija się SAG w Tuchowie?
Decyzja o utworzeniu strefy aktywności gospodarczej w Tuchowie była naprawdę bardzo dobrą decyzją. Dzisiaj możemy pochwalić się kilkoma przedsiębiorcami, którzy utworzyli tutaj swoje przedsiębiorstwa. Dzięki temu powstało w Tuchowie, no można śmiało powiedzieć, że około 1000 miejsc pracy. Ci przedsiębiorcy wytwarzają produkty, które są sprzedawane praktycznie na cały świat, bo warto tutaj wspomnieć o firmach, które produkują urządzenia i produkty, które są wykorzystywane w przemyśle gastronomicznym czy w przemyśle ciężkim. Są to przede wszystkim produkty, które są sprzedawane na rynek europejski, amerykański i też azjatycki. Dzięki temu, że jest to zlokalizowane bardzo blisko drogi wojewódzkiej, a co w konsekwencji jest również sprzyjające połączeniu z autostradą, na pewno wpływa na to, że przedsiębiorcy właśnie wybrali to miejsce na prowadzenie swojej działalności gospodarczej.
Jest coraz większe zainteresowanie wśród przedsiębiorców?
Przede wszystkim wiemy o tym, że działki prywatne już są teraz wykorzystywane do tego, żeby właśnie lokować biznes tutaj. Nasze działki, które są własnością gminy Tuchów, już są wszystkie sprzedane, więc teraz czekamy na Rozpoczęcie budowy na jednej z działek, kolejna budowa jest w trakcie, więc no, możemy rzeczywiście pochwalić się tym miejscem i jesteśmy z tego bardzo dumni.
Jeszcze zapytam, jak duże korzyści dla samej gminy Tuchów ta obecność tej strefy ma?
No to przede wszystkim wpływy z podatków, to jest główna korzyść z tego, no ale oprócz tego myślę, że co jest jeszcze większą korzyścią oprócz tych podatków, to to, że nasi mieszkańcy z gminy Tuchów mogą znaleźć zatrudnienie właśnie w gminie Tuchów. Nie muszą wyjeżdżać poza granice gminy.
Teraz mała kulturalna niespodzianka. Jesteśmy razem z dyrektorem, panem Januszem Kowalskim, w Domu Kultury w Tuchowie. Dom Kultury, który ma w sobie wiele rzeczy. No właśnie, jakie?
Dom Kultury w Tuchowie to taka instytucja, która mieści w sobie wiele instytucji, a mianowicie Kino Promień, Muzeum Miejskie w Tuchowie,
A to kino w ogóle mi się bardzo podoba. Ja może przejdę na tą stronę,
Punkt Informacji Turystycznej, ale Dom Kultury ma też obiekty do działalności kulturalnej rozłożone w gminie. To są filie w Siedliskach, to są filia w Burzynie, to jest filia w Jodówce Tuchowskiej. Gospodarujemy też częścią budynku Soku, no i mamy oczywiście Tuchowski Amfiteatr. Zajmujemy się też promocją, zajmujemy się też informacją, w związku z tym mamy Kuriera Tuchowskiego, miesięcznik, który wydawany jest systematycznie już od 12 lat. No i nie tak dawno, bo 3 miesiące temu założyliśmy w Tuchowie telewizję Tuchów, która też jest w Domu Kultury i naszym zamiarem jest, aby kiedyś te wszystkie wydawnictwa połączyć i powstała Tuchowska Oficyna Wydawnicza.
która też jest w Domu Kultury. Co w kulturze Tuchowa w pierwszej części 2023 roku?
W 2023, ale i wcześniej budujemy taką pewną rzeczywistość kulturową, która ma się odnosić lub też której adresatem są wszystkie grupy społeczne. Mianowicie prowadzimy działania dla dzieci poprzez zajęcia, poprzez różne grupy twórcze, prowadzimy działania dla młodzieży, w tym projekty, ale też wiele wydarzeń. Prowadzimy działania dla seniorów. To jest bardzo mocna i aktywna w tej chwili grupa. Nie tak dawno zresztą powstała z inicjatywy notabene pani burmistrz. Rozpoczęliśmy całą serią koncertów teraz w styczniu, w lutym organizujemy zajęcia, ferie dla dzieci, ale będą również i koncert, szczególnie koncert taki nietypowy koncert, który będzie poświęcony depresji.
Czyli dla każdego coś dobrego, rozumiem, jest przygotowane na te pierwsze miesiące nowego roku.
Staramy się, żeby tak było. Oczywiście no, nie jesteśmy w stanie objąć wszystkiego, ale próbujemy szukać na tyle dróg takich rozwiązań dobrych i na tyle takiej dobrej oferty, żeby każda z tych grup społecznych mogła z tego skorzystać.
Jak dużo czytają mieszkańcy gminy Tuchów?
Sądzę, że bardzo dużo czytają mieszkańcy naszej gminy. W tym roku mamy zarejestrowanych ponad 3,5 tysiąca czytelników, którzy w ciągu roku przeczytali ponad 80 tysięcy książek, czasopism i zbiorów specjalnych. Oprócz książek mamy też zdalne dostępy do zbiorów elektronicznych i tych dostępów mamy 80. Są to darmowe miesięczne kody dla naszych czytelników, z których mogą korzystać.
Rozumiem, że to się wiąże z rozwojem biblioteki.
Oczywiście.
Czyli?
W tym momencie biblioteka jest na etapie realizacji takiego dużego grantu Biblioteka Dostępna Przestrzeń dla Ludzi i Książek. Rozbudowujemy naszą placówkę. Już powstało nowe skrzydło biblioteki. W tym roku planowany jest remont pomieszczeń, w których obecnie się znajdujemy, starej części. I w maju przyszłego roku planujemy duże otwarcie nowej placówki, całkowicie odmienionej. W ramach realizacji grantu Biblioteka Dostępna Przestrzeń dla Ludzi naszym pierwszym zakupem był książkomat. Jest to pierwszy w powiecie tarnowskim profesjonalny książkomat. Czytelnicy, którzy są zapisani do biblioteki, mogą zdalnie sobie zamawiać książki i zaznaczać, że chcą odebrać je przez to urządzenie książkomat, które jest czynne całą dobę, więc także poza godzinami otwarcia naszej placówki. Zainteresowanie tym urządzeniem wzrasta. Obecnie około 200 książek jest wypożyczanych właśnie przez książkomat. Można wypożyczyć i oddać książki.
Czyli rozumiem, że biblioteka w Tuchowie idzie z biegiem czasu.
Oczywiście zawsze staraliśmy się być nowoczesną placówką. Prowadziliśmy na przykład zajęcia z programowania, z kodowania. Mamy w bibliotece roboty i fotony, z którymi prowadzimy zajęcia.
Czy jesteście tacy, podobnie jak cały Dom Kultury, w którym wcześniej byłem, multizadaniowi?
Tak.
Bardzo Pani dziękuję za rozmowę, a teraz zapraszam na temat bardzo bliski mojemu sercu, czyli na sport. Tematyka sportowa, MOSiR Tuchów. Ze mną jest dyrektor MOSiR Tuchów Mateusz Salwa. Tym razem będzie typowo po sportowym, więc cześć Mateusz.
Cześć, witam Cię serdecznie.
A przywitanie też musi być. No, z czego jesteście dumni w tym tuchowskim świecie sportu?
Jeśli chodzi o tuchowski sport, na pewno bardzo ważną rzeczą, którą wprowadzamy i cieszymy się, że ona dobrze funkcjonuje, to jest partnerstwo i współpraca. MOSiR, jak to w sporcie bywa, dokładnie, dlatego tą drogą też idziemy.
Jak to w sporcie bywa?
Bardzo nam zależy na tym i kontynuujemy naszą pracę, jeśli chodzi o partnerstwa ze stowarzyszeniami i z klubami sportowymi z naszej całej gminy. Ale też sprowadzamy znowu szkoły do nas tu na ośrodek, więc też szkoły z całej gminy, przykładowo z Burzyna, z Karwodrzy czy z oddalonej jeszcze dalej Jodówki Tuchowskiej, przyjeżdżają z dziećmi do nas i tutaj po prostu my organizujemy dla nich zajęcia. Jeśli chodzi o stowarzyszenia, no to współpracujemy rzecz jasna z klubami piłkarskimi, z siatkarskimi i z innymi dyscyplinami sportu, ale również mamy swoje sekcje. Jeśli chodzi o MOSiR, mamy sekcję szachową, mamy sekcję piłki ręcznej, mamy sekcję judo. Sekcja judo no to jest tu od wielu, wielu lat.
I też teraz te lata świetności znowu przyszły, bo mamy już 3 kadrowiczów Polski, którzy będą w kadrze Polski w najbliższym czasie.
To teraz się zatrzymamy i spojrzymy na to, co za nami. Jeden z obiektów. Ile tych obiektów macie?
Tak jest. Jeśli chodzi o nasze obiekty, to mamy dwa centralne, czyli hala sportowa, która jest na Jana Pawła II 6, pełnowymiarowa, wymiary olimpijskie, można rozgrywać wszystkie dyscypliny sportowe, oraz nowy obiekt powstały dosłownie kilka lat temu, odnowiona główna płyta stadionu, orlik i zaplecze szatniowe oraz salami konferencyjnymi, w których też odbywają się różnego rodzaju zajęcia.
Czy młodzież garnie się do sportu w waszej gminie?
Powiem szczerze, że ostatnie lata jest bardzo duży boom, jeśli chodzi o sport. Zajęcia te takie standardowe, piłka nożna, gdzie współpracujemy w szkoleniu dzieci i młodzieży z klubem TS Tuchowia, no to tych dzieci mamy już w okolicach 200, a w momencie, w którym zaczynaliśmy współpracę, to było ich tak naprawdę około 20 paru.
Rozumiem też, że każda pora roku równa się sport w Tuchowie i tego się trzymajmy.
Dokładnie tak.
Za nami zielono, więc przenosimy się dalej do tematów zielonych, czyli do terenów zielonych, chociaż nie do końca, bo jest zima, w gminie Tuchów. Zapraszam.
Dzięki.
Gmina Tuchów, myślę, że można śmiało powiedzieć, że jest w większości terenami zielonymi pokryta. Mamy to szczęście, że na terenie gminy Tuchów znajduje się Park Krajobrazowy Pasmo Brzanki,
Czyli dokładnie to, co tutaj widzimy.
gdzie właśnie w tym momencie znajdujemy się na szczycie, najwyższym szczycie tego pasma Brzanki, czyli na szczycie Brzanka. Mamy tę tutaj budowlę, która jest najbardziej rozpoznawalnym elementem gminy Tuchów. Jest to wieża widokowa.
Chyba każde dzieci przyjeżdżają tutaj w wieku szkolnym.
Zgadza się, z tej wieży można obserwować praktycznie większość pasm górskich, Pogórza, no i często też widać stąd Tatry. Oprócz tego w gminie Tuchów mamy piękne miejsca, gdzie możemy no, przynajmniej w niedzielę lub w weekendy przespacerować się. Jest to skałka w samym mieście Tuchowie, która jest ścieżką pieszo-rowerową, gdzie możemy też odpocząć w niedzielne popołudnie. Również takim miejscem jest Las Tuchowski, znany dla wielu mieszkańców regionu i często odwiedzany.
Ludzie w różnym wieku mogą w sposób turystyczny uczestniczyć w życiu ekologicznym w gminie Tuchów.
Zgadza się, właśnie Pasmo Brzanki jest takim miejscem, które jest atrakcyjne, jeśli chodzi o uprawianie sportu, rekreacji, turystyki. Właśnie na terenie Parku Krajobrazowego Pasmo Brzanki organizujemy przede wszystkim biegi przełajowe, czy właśnie też w okresie zimowym biegi górskie. Oprócz tego organizujemy szereg imprez kulturalnych, które są przeznaczone dla turystów i też dla młodzieży.
No, taką sztandarową naszą imprezą w ostatnim czasie jest Międzynarodowy Festiwal Wina. Oprócz tego organizujemy szereg imprez właśnie muzycznych, kulturalnych, które na pewno przyciągają i przyciągną w przyszłości wielu odwiedzających Tuchów.
Panie Wiktorze, ja bardzo dziękuję za przedsiębiorczo, ekologiczną rozmowę, a teraz wracamy do Urzędu Miejskiego, żeby zakończyć naszą podróż po gminie Tuchów razem z panią burmistrz. Wiele ciekawych miejsc, pogoda dopisała. Ja bardzo pani burmistrz dziękuję za to zwiedzanie gminy Tuchów. No i muszę też powiedzieć od siebie, że to, co zobaczyłem, wywarło na mnie ogromne wrażenie.
Bardzo mnie to cieszy. Myślę, że nie tylko na Panu. I myślę, że warto Tuchów odwiedzić. Zapraszam serdecznie.
Ja jeszcze muszę powiedzieć, że tutaj pochwała dla gminy Tuchów za to, że internetowo bardzo prężnie można Was wszędzie znaleźć, więc my zapraszamy też do odwiedzania tych stron, bo to, co my pokazaliśmy, no to podstawowe informacje można znaleźć na Waszej dość mocno rozbudowanej społeczności, także internetowej.
Strona www.tuchow.pl to jest podstawa, ale jesteśmy również na Facebooku, Gmina Tuchów. Praktycznie każda szkoła ma swój profil na Facebooku, każda straż, również nasze prywatne bardzo mocno działają. Dom Kultury, Biblioteka, MOSiR. Każda jednostka ma się czym chwalić i to robimy bardzo systematycznie i bardzo dużo informacji staramy się udostępniać.
To ja jeszcze raz bardzo dziękuję za rozmowę. Ze mną była pani burmistrz Magdalena Marszałek i zapraszam przy okazji do obserwowania naszych kanałów społecznościowych. A co, skorzystam również z reklamy. Dziękuję, pani burmistrz.
Polecam.